Większość wersji naszego samochodu posiada wbudowane w bagażniku gniazdo 12V. Producent mówi, że to gniazdo jest przeznaczone do zasilania na przykład lodówki turystycznej. No i co z tego, skoro jest bezużyteczne? No właśnie, po wyjęciu karty gniazdo zapalniczki w bagażniku zostaje odłączone. A nawet jeżeli zostawicie kartę na pozycji akcesoria, to po około pół godziny tak samo zasilanie zostaje odłączone. Dla potrzeb turystycznych lodówek jest to zupełnie bezużyteczne gniazdo. Dzisiaj pokażę Wam, jak przerobić to, aby gniazdo było zasilane cały czas. Nie bójcie się o akumulator, gdyż lodówki turystyczne praktycznie zawsze mają wbudowaną funkcję zapobiegania nadmiernemu rozładowaniu akumulatora. Także nawet jeżeli o takiej lodówce zapomnicie i zostawicie ją na kilka dni w samochodzie podłączoną na stałe do 12 V, to nie rozładuje Wam ona akumulatora w sposób uniemożliwiający odpalenie silnika. Więc nie ma się czego obawiać. W pierwszej kolejności zdemontuję sobie boczek. Odkręcam spinkę. Demontuję maskownicę służącą do wymiany żarówek. Tutaj również muszę zdemontować wkręt. Otwieram zaślepkę. Torx T20. Mogę demontować boczek. Po prostu pociągam delikatnie z czuciem. Wychodzi całość. Delikatnie, żeby nie połamać. Boczek mam uchylony. Teraz mogę delikatnie wypiąć przewody od lampki i od gniazda zapalniczki. Boczek jest uwolniony. Odkładam go na bok. Tutaj widzimy już rzeźbę. Ktoś dołożył sobie taki gruby kabel do zasilania jakiegoś urządzenia. Ja to zlikwiduję. Przywrócimy tej wiązce fabryczny kształt, ale to później. Zobaczcie, nie musimy nawet całości rozbierać. Tutaj mam wtyczkę, która mnie interesuje. Mamy uwolnioną złączkę, która służy do podłączenia instalacji fabrycznego alarmu. Mamy tutaj pin cienki czerwony, na którym występuje napięcie plus 12 V cały czas, nawet na wyłączonym zapłonie i zamkniętym samochodzie.
Możemy sobie to zweryfikować. Woltomierz na zakres 20 V prądu stałego. Masę biorę z karoserii, byle gdzie ją przykładam. Mam tutaj podłączoną z żabką. Proszę bardzo. Dotykamy. Mamy napięcie akumulatora, prawie 13 V w tym momencie, bo samochód niedawno pracował. Lutujemy się do tego przewodu czerwonego. Następnie bierzemy w łapkę złącze oryginalne do zapalniczki z tyłu. Mamy tutaj dwa przewody. Czarny przewód, czyli ten skrajny, zostawiam na swoim miejscu. Natomiast ten szary, biały, ten czyli pin środkowy w tej wtyczce, bo górny jest nieobsadzony, pin środkowy przecinam i lutuję sobie do niego fragment przewodu, który mam z wiązki alarmu. Natomiast oryginalny zaizolowuję, aby uniknąć zwarcia, bo na nim napięcie pojawia się po wsunięciu karty na pozycję akcesoria. Słuchajcie, przywróciłem praktycznie pierwotny wygląd tej wiązce. Nie mam niestety taśmy kosmatej izolacyjnej przy sobie. Ja tutaj trochę zrobiłem inaczej. Podłączyłem sobie dodatkowy przewód, stąd wziąłem masę, a stąd wziąłem plus, który Wam pokazywałem. Także mam równolegle, mam zarówno funkcjonalność zapalniczki po zapłonie, jak i funkcjonalność lodówki, która jest cały czas podłączona. Po prostu dodatkowy przewód sobie tutaj wypuściłem. Jak widzicie, lodówka bezproblemowo działa, pomimo tego, że nie mamy w samochodzie włożonej karty. Tak jak tutaj widzicie, zapłon jest wyłączony zupełnie, nie mam karty w czytniku, lodówka pracuje, czyli osiągnęliśmy efekt, na który nam zależało. Pamiętajcie także o tym, że te przewody, które tutaj idą do instalacji fabrycznego alarmu, są dosyć cienkimi przewodami. Zabezpiecza je bezpiecznik 10 A w tym samochodzie, także teoretycznie tyle prądu możemy stąd pobrać. Ta lodówka, gdy kompresor się już rozbiegnie i działa właściwie, pobiera zdecydowanie mniej, chyba około 6-7 A, także mieścimy się w bezpiecznym przedziale. Tak na marginesie jeszcze z czasów Poloneza miałem tą lodóweczkę, jak ona w sumie się pojawiła na rynku w Niemczech, to ją kupiłem od razu i jestem z niej bardzo zadowolony. Nawet w największe upały można sobie ustawić mrożenie na minus 18 stopni i robić w środku pola kostki lodu na jakimś grillu czy coś w ten deseń, także polecam szczerze tą lodóweczkę. Oczywiście montujemy wszystko w odwrotnej kolejności i cieszymy się z prawidłowo wykonanej pracy.
Standardowy akumulator, który jest w naszych Lagunach. W moim przypadku 55 Ah. Spokojnie wystarcza na pracę takiej lodówki 2 doby i jeszcze zostaje prądu na ponowny rozruch silnika. To jest 1.8 16V, więc w sumie wiele nie potrzebuję, ale bądźcie spokojni. Jeżeli akumulator jest w dobrym stanie i jest odpowiednie ładowanie i nie jeździcie super krótkich tras, to spokojnie tą dobę na jakimś pikniku czy wypadzie nad wodę Wam przeżyje. Nie ma najmniejszego problemu z tym. Tak oto prezentuje się efekt naszej pracy. Przyłączę do lodówki, wchodzi sobie ładnie pod dywanik. Gdy jej nie używam, wtyczkę wrzucam we wnękę koła zapasowego. Lodówka jest normalnie dostępna. Tak wiem, muszę to poodkurzać. <laughs> Dzisiaj już niestety nie zdążę, ale maszynka, jak widzicie, stoi i czeka. Może jutro mi się uda. W chwili, gdy chcę z niej skorzystać, po prostu wysuwam. Bez problemu. Mogę otworzyć. Zobaczcie, to co najważniejsze już jest i ma temperaturę 4 stopni Celsjusza. Także wasze zdrówko.